Dzień dobry, nazywam się Karolina Cwalina i witam Was w swoim kolejnym podcaście. Podcast jest uzupełnieniem odcinków formatu Girls Ask na moim kanale na YouTubie Karolina Cwalina. A moim dzisiejszym gościem jest Izabela Sakutova, która może lepiej, żeby się sama przedstawiła, bo jak ja zacznę, to nie skończę. Iza, kim jesteś?
<laughs> Cześć. Jestem międzynarodowym ekspertem brafittingu przede wszystkim z ponad 15-letnim doświadczeniem, ale również jestem kobietą biznesu, mam 20-letnie doświadczenie handlowe i marketingowe, prowadzę 4 firmy w kraju i za granicą, szkolę małe firmy stacjonarne, w tym jak prowadzić lokalne biznesy stacjonarne, ale również szkolę osoby interesujące się tematem doboru bielizny i w kraju je szkolę, i za granicą, i wydałam książkę na ten temat.
I po prostu słuchajcie, Iza to prawdziwa kobieta renesansu, taka jest prawda i chciałam, żeby też tutaj się przedstawiła, bo jak nagrywałyśmy nasz odcinek Girls Ask, czyli 5 pytań do eksperta, Iza na nie tutaj odpowiadała nam bardzo dosadnie i szczegółowo, to wyszło, że oprócz samej pasji, jaką jest brafitting i te wsparcie, które niesiesz kobietom, to jest też bardzo duża głowa do biznesów i bardzo dużo rzeczy ogarniasz i wiesz, że jak czegoś brakuje, no to po prostu jak widzisz to, to przynosisz tam, gdzie trzeba. I tak było z tym brafittingiem, bo ja też jestem osobą, która o czymś takim dowiedziała się za późno, a powinnam o wiele wcześniej. Także Iza, no kobieto moja renesansu. Biznes, pasja to jest jedno, ale tutaj chciałam z Tobą porozmawiać i rozwinąć cały temat Twoich charytatywnych działań, bo Ty działasz bardzo mocno tutaj pomocowo też dla innych.
Od 8 lat prowadzę kampanię Dotykam, wygrywam. Wymyśliłam sobie taką kampanię, działając właśnie w branży bieliźnianej od wielu lat. Stwierdziłam, że fajnie by było dać kobietom jeszcze coś dodatkowego, oprócz tego brafittingu, oprócz dobrania dobrze dopasowanego biustonosza. Dość często też obserwujemy brafiterki w codziennej pracy różne sytuacje, jak pomagamy klientce wygarnąć biust, ułożyć go odpowiednio w biustonoszu. Czasami zdarza nam się zauważyć pewne zmiany i stwierdziłam, że nie ma przecież nic bliższego kobiecym piersiom niż bielizna, więc czemu nie mamy też o tym mówić o kwestiach zdrowotnych? I stąd pomysł właśnie się narodził, żeby stworzyć kampanię Dotykam, wygrywam. I kampania, jej celem jest szerzenie informacji wśród kobiet na temat tego, jak dbać o zdrowie piersi poprzez wykonywanie samobadania i poprzez noszenie dobrze dopasowanego biustonosza. Kampania ma miejsce w sklepach brafittingowych przede wszystkim, ale w tym roku poszła w ogóle całkowicie jeszcze po różnych firmach, czy to korporacje IT, czy to wydawnictwa, czy nawet sklepy spożywcze też <laughs> biorą udział w kampanii, co mnie bardzo cieszy, bo to widać, że pomysł faktycznie się przyjął i że ludzie chcą Być częścią czegoś takiego, czegoś pozytywnego związanego z tematem piersi, bo też celem kampanii nie jest straszenie, a oswajanie.
Znaczy ludzie to w ogóle lubią pomagać, my też mamy taki naród, że on bardziej się w biedzie łączy niż w sukcesie, więc no to tak jest, że jakby lubimy się angażować i solidaryzować, kiedy jest źle, ale oprócz tego, że tutaj tak jak powiedziałaś, że to w salonach się odbywa, że bielizna, że kampania, no to oczywiście masz cały tutaj, można powiedzieć, pomocowy też sztab specjalistów, jeśli chodzi o psychoonkologię, o samą onkologię, tak, bo współpracujesz z Amazonkami.
Tak. Dokładnie. Z Polskim Stowarzyszeniem, z PARS-em, Polskie Stowarzyszenie Polskie Amazonki Ruch Społeczny dokładnie, tak?
Mhm. Mhm.
Z panią Elą Kozik, Elą Majewską na czele. To panie, które same przeszły przez raka piersi i działają właśnie w stowarzyszeniu, aby pomagać kobietom dotkniętym tą chorobą. I od lat, od samego początku praktycznie właśnie Dotykam, Wygrywam wspiera Stowarzyszenie Amazonek poprzez zbiórkę w salonach starych biustonoszy. Więc namawiamy Polki do wejścia na stronę dotykamwygrywam.pl, odnalezienia w zakładce sklepy najbliższego lokalnego sklepu, który bierze właśnie udział w kampanii Dotykam, Wygrywam, a tych sklepów jest 150 na terenie Polski, więc naprawdę mamy duże szanse, że w okolicy znajduje się właśnie taki salon i przyniesienia swoich starych biustonoszy, których nie używamy z różnych względów, bo nam szkoda wyrzucić, czasami trzymamy w szufladzie, bądź myślimy, że schudniemy, bądź może przytyjemy i na wszelki wypadek trzymamy.
Okej.
To przynieśmy je właśnie do takiego salonu brafittingowego, wyrzućmy do kosza na biustonosze, dostaniemy w zamian podziękowanie od sklepu w postaci bonu rabatowego na 20 zł na zakup nowego, dobrze dopasowanego biustonosza. Możemy skorzystać, nie musimy, ale co jest ważne, te biustonosze następnie są sprzedawane do partnera kampanii, firmy recyklingowej, i te całkowite środki uzyskane z tego procesu idą właśnie na wsparcie walki z rakiem piersi.
Okej, no dobra, no to tu mamy pięknie, wiesz, powiedziane, wylukrowane, zapromowane, dotykam, wygrywam, wiecie co macie robić, a ja jak zawsze muszę włożyć szpilkę, żeby też ten podcast był bardziej wredny i po mojemu. Iza, <clears throat> widzisz, aż za nie mówiłam. Iza, no dobra, no to jest kampania, ale żeby ta kampania hulała, trzeba zaangażować dużo często znanych osób, znanych twarzy, które będą wspierać, pomagać. No i niestety zauważyłam, że często osoby takie może chcą się angażować, ale jak przychodzi co do czego i do realnego działania, to trochę umywają rączki. No i teraz powiedz, skąd takie coś się bierze i jak ty nie tracisz jednak wiary w ludzi?
<laughs> Może powiem tak, że te osoby, no nie każdy jest w stanie, ja też rozumiem, że każdy jest bardzo zapracowany w dzisiejszych czasach i też nie każdy jest w stanie w pełni się zaangażować Dla mnie, ja jestem i tak wdzięczna za sam fakt, że poświęciły ambasadorki czas i ambasador jeden.
Ale to wiesz, już ja nawet nie mówię samo, wiesz, o twoją kampanię, tylko że w ogóle mówię o ludzi, że niby się angażują, ale jak przychodzi co do czego, to później jakby te zaangażowanie tak znika.
Mhm. Słabnie, tak, tak.
Tak.
No coś w tym jest. Gdzieś każdy sobie stawia swoje własne priorytety, co dla niego jest ważne, tak? Ja jestem wdzięczna za to, że mam ciebie jako ambasadorkę, dzięki czemu to przesłanie może się nieść dalej.
Czy wiesz, jak ja się w coś angażuję, to to po prostu robię i sama jakby ty, Iza, sama działasz jak szalona i wiesz, jak to jest, że najgorsze, co możesz powiedzieć drugiej osobie, to nie mam czasu. Albo odmawiasz, bo nie możesz, albo się na coś zgadzasz i ten czas się wtedy zawsze znajdzie. Taka jest prawda.
Ale ludzie są różni. <laughs>
Nie mierz ludzi własną miarą, to jest dla was pierwszy morał tej historii naszej dzisiejszej. W każdym razie, no, kontynuując, jak ty nie tracisz tej wiary w ludzi?
I za taką jedną osobę pojawia się 100 innych, które naprawdę udowadniają mi, że to, co robię, to ma sens. Ja codziennie dostaję tyle wiadomości od różnych firm, kobiet, mężczyzn również, którzy gdzieś słyszeli o kampanii i stwierdzają, że to jest bardzo fajna sprawa i chcą coś zrobić. Mamy właśnie, jak wspomniałam, kilka firm IT zgłosiło się do nas, bo chcą kosze na biustonosze mieć u siebie w biurach i zbierać.
A tam są kobiety?
Są kobiety. Mówią do mnie tak, jedna firma mówi, wie pani, bo u nas to my jesteśmy firma IT, to tak mało z kobietami, nie? Ale wie pani, no tak z 200 będzie. <laughs>
No. A już te kobiety, tak.
Więc 200 to jest już bardzo ładna grupa docelowa, ta, która nosi biustonosze i która na pewno ma jakiś do recyklingu do oddania. Ale no, więc co chwilę ktoś się zgłasza.
Ale Iza, powiedziałaś bardzo dobrą rzecz, bo mówię, specjalnie wtykam szpilę, bo zawsze z tej szpilki wyjdzie coś takiego, bo ludzie mierzą się z tym, że robią dużo projektów, że angażują wiele osób, że na początku dużo osób się zapala, a później czują się porzuceni, zostawieni, bo właśnie, bo każdy poszedł w swoją jakby stronę i wybrał swoją drogę, dlatego, moi drodzy, morał numer 2, że w zastępstwie takiej jednej osoby, która was zawiedzie, pojawi się tak naprawdę 100 innych, które was wzniesie do góry. Więc proszę się tutaj nie przejmować i nie poddawać.
Trzeba iść dalej i robić swoje po prostu.
To jest moje ulubione hasło, robić swoje i po swojemu. Dokładnie, no bo mówię, zawsze po prostu tak będzie. Mam bardzo wielu właśnie znajomych, którzy robią coś i później się szybko zniechęcają, bo inni ich zawiedli. A to trzeba myśleć o sobie po prostu.
Dokładnie, dokładnie. Liczy się to, w co my wierzymy, do czego czujemy pasję i jeżeli faktycznie włożymy 100% swojego zaangażowania w to, no to tak jak mówisz, znajdą się inni, którzy też będą z chęcią nas wspierać na tej drodze.
Z jednej strony też jest takie trochę obśmiewanie amerykańskiej historii, że jak ktoś coś przeżyje, to dopiero później, tak jak nawet czy ja mam swoją historię, więc wiem, co to znaczy, że sexy zaczyna się w głowie, czy tak jak te panie, które same przeszły swojego raka i mam jeszcze parę znajomych, którzy są w różnych fundacjach i oni też są po chorobach, no bo wiadomo, to się inaczej wtedy odczuwa, ale taka jest prawda, tak samo jak ty, osoba, która też ma i duży biust, to co robisz się pojawiło z tego, że no nie miałaś spełnionych swoich potrzeb i też wiesz dlatego, jakie to jest ważne, a jak ktoś po prostu czegoś nie przeżył, to też do końca nie wie, dlatego za takimi niby amerykańskimi historyjkami ta pasja się pojawia.
Mm. Tak. Dokładnie. Tak, tak, bo wierzymy w nią dogłębnie, tak, bo wiemy, że to ma sens i to jest realne i to może być coś, z czym kobiety mogą inne również się borykać.
Mhm. Mhm. A ty, Iza, jesteś takim przykładem do tego działania. Mało tego, najgorsze jest to, że u ciebie na próżno jakiś szukać takich, wiesz, mrocznych historii, bo to, co często osoby, które na przykład ciebie znają, powtarzają, że ty masz o tyle dobrze, bo ty działasz ze swoim mężem, który cię w tym wszystkim wspiera i jesteście we dwójkę, więc ten biznes nabiera po prostu podwójnego rozpędu.
Tak. Mój mąż naprawdę mnie mocno wspiera, dzięki niemu to ja mogę właśnie realizować te wszystkie zadania, ale tak samo mam zespół ludzi, którzy ze mną współpracują od lat i na których w dużej mierze polegam. Mamy wypracowane swoje schematy działania, wiemy, kto za co jest odpowiedzialny i jedno spotkanie poniedziałkowe wystarcza pół dnia, żeby po prostu zaplanować cały tydzień i ja nie kontroluję pracy mojego zespołu na co dzień.
O, proszę, słuchajcie tego.
Nie kontroluję, ja nie mam czasu nawet na to, więc moim celem zawsze było znalezienie takich ludzi, którzy będą samozdyscyplinowani i którzy faktycznie mają predyspozycję do wykonywania danej funkcji, tak?
<laughs> Czyli dobra rekrutacja.
No,
Kolejny punkt dla bizneswoman Izabeli Sakutowej. Właśnie, Sakutowa, twój mąż jest Bułgarem.
jest.
No powiedz, bo to jest fajna historia tej waszej miłości i tego wszystkiego, co robicie.
<laughs> Ojej, my się poznaliśmy właśnie w Anglii. Jak wyjechałam do Anglii, poznałam brafitting.
W poszukiwaniu staników.
Więc to ja wyjechałam jako studentka na truskawki, zbierać truskawki na wakacjach, żeby dorobić na ostatni rok studiów. Pojawiła się u mnie na uniwersytecie taka możliwość, więc stwierdziłam, czemu nie. Tym bardziej, że w tej sytuacji finansowej, w której wówczas byłam, polegałam tylko i wyłącznie na stypendium naukowym i stypendium socjalnym, bo moja mama była osobą bez... Mój tata zmarł wcześniej i moja mama finansowo nie była w stanie po prostu mnie wspierać, nie miała jakichś oszałamiających dochodów. W związku z tym ja się już dawno nauczyłam takiej samodzielności. No i pojawiła się możliwość wyjazdu na wakacje, żeby zarobić, <laughs> zbierając truskawki. No i mój mąż również wyjechał wtedy właśnie też jako student z Bułgarii. Tak się poznaliśmy. A przy okazji poznałam brafitting, więc same dobre rzeczy z tych truskawek <laughs> wynikły.
No i co tam dalej wyszło?
No i pozbieraliśmy, przez następny rok utrzymywaliśmy kontakt listowny jeszcze wówczas.
Pozbieraliście truskawki i co?
Listy pisane były bardzo często. Dwukrotnie się widzieliśmy, ja do niego pojechałam i jeszcze taka historia była, że miałam zarezerwować bilet Na 2 tygodnie, żeby pojechać, ale byłam tak zestresowana, to był mój pierwszy lot w życiu i tak byłam przejęta tym całym procesem, że pomyliłam datę i na tydzień sobie <laughs> zarezerwowałam. A później on do mnie przyjechał i później skończyliśmy studia i stwierdziliśmy, że chcemy być razem. Ale wówczas nie widziałam siebie mieszkającej w Bułgarii, ani on mnie siebie mieszkającego w Polsce i wyjechaliśmy do Anglii. Tam mieszkaliśmy przez 7 lat.
Mhm.
I później w międzyczasie założyłam swoją firmę pierwszą. Na początku działałam na pełnym etacie w Londynie, <laughs> w jednej z firm, a drugi etat to były nadgodziny i dość często właśnie weekendy, gdzie rozkręcałam swoją firmę zdalnie.
A twoja firma to było?
A moja firma na początku to była moja mama, która stacjonarnie ogarniała tutaj temat i to była dystrybucja bielizny właśnie w takiej szerokim zakresie rozmiarowym.
Okej. Okej.
Zaczęłam dystrybuować markę Panache brytyjską, która jest specjalistą w rozmiarach D+.
Mhm.
I na początek no, nie było łatwo, bo w Polsce nie było niczego podobnego, więc z jednej strony fajnie, bo odkryłam lukę, ale z drugiej strony bardzo ciężko było przekonać, tak.
Przetłumaczyć, bo też te staniki nie są tanie, taka jest prawda.
Nie są tanie.
Gdybym była, jak to powiedziałaś w odcinku, miała lisie noski, tudzież zrelaksowane kozie cycki, to może i mogłabym pójść do sieciówki i sobie kupić ładny koronkowy staniczek, który na przecenie i potrafi kosztować 40 zł, a jednak staniki takie porządne, no kosztują już ile? 2-3 stówki spokojnie.
Z 200 zł trzeba na taki stanik na pewno wydać. Jednakże, jeżeli spojrzymy, zależy jak patrzymy na to, tak? Jeżeli patrzymy na to jako krótka inwestycja, to faktycznie te sieciówkowe na chwilę są tańsze, ale one nie będą na taki długi okres.
Znaczy Iza, no ja, wiesz, ja wiem, o co chodzi, to jest jakość, tylko też chcę to wytłumaczyć osobom, które będą słuchać, że to jest jakość i to jest zupełnie inny rodzaj produkcji takiego czegoś.
Dokładnie, dokładnie. Inny rodzaj produkcji, inny know-how, inna jakość materiałów, również wykończeń. Sam fakt nawet czasami używania tych takich sliderów na ramionczkach, czyli tego, co przesuwa nam ramionczko. W małojakościowych one są plastikowe, szybko się łamią, a w jakościowych muszą przede wszystkim wytrzymać próbę czasu. Ale to jeszcze nie wszystko. Nie tylko mówimy o jakości, o ilości komponentów tak samo. Sieciówkowe biustonosze są stworzone z około 10 komponentów do 12 maksymalnie. Jakościowe biustonosze zaczynają się od 35 części.
A co to komponent?
Komponent to są części składowe, z których złożony jest biustonosz.
Okej.
To są wszelkie dodatkowe wzmocnienia, tak? Dzięki czemu ten biustonosz po pierwsze jest o wiele bardziej wytrzymały, po drugie jest wygodniejszy na naszym ciele.
A poza tym halo, halo, przecież jesteśmy w erze zero waste, eko i zero plastiku, więc jeżeli ktoś tutaj słucha nas, to proszę to wziąć również pod uwagę.
Tak. Dodatkowo jeszcze w sieciówce Nie dobiorą nam perfekcyjnie biustonosza, to znaczy też mówi się, że tam pracują brafiterki, a tylko problem w tym, że tam zawsze jest ograniczenie rozmiarowe.
No tak.
Sieciówka nigdy nie zatowaruje się tak jak salon brafitingowy. W jednym modelu to jest około 100 rozmiarów, więc 100 rozmiarów sieciówka w życiu nie będzie posiadać. Sieciówki dlatego posiadają do miseczki E maksymalnie rozmiary, bo wiedzą, że to są tak zwane SKU, tak, numery, czyli każdy rozmiar to jest oddzielny produkt, no i też nie chcą robić sobie dużego magazynu. I tutaj właśnie dość często kobiety wybierają coś, co mniej więcej pasuje, tak, a nie jest idealnie dobrane do ich potrzeb.
Nieźle. Aha, no tak. Dokładnie.
To jest tak, jak ja zawsze też tłumaczę z biustonoszami sportowymi. Dobry biustonosz sportowy nie powinien mieć rozmiarówki konfekcyjnej S, M, L, XL i tak dalej. Bo nie możemy zaklasyfikować kobiet pomiędzy 6 rozmiarów po prostu. Nie da się, tak?
No tak.
Tych rozmiarów sklepy brafitingowe, jeżeli mówimy już od najmniejszych rozmiarów do największych i przez różne obwody pod biustem, to mamy ze 120 co najmniej.
Nieźle. No dobra, no to teraz wróćmy, więc tutaj zaczęłaś, tak jak powiedziałam na samym początku podcastu i też w filmiku naszym Prawdziwa Bizneswoman zobaczyła lukę na rynku, zaczęłaś sprowadzać te staniki, wiadomo, pierwszy ten, ale ja tu chcę do historii miłości. No i co? Było Alosza, zdradźmy jego imię, czy Alojsza, bo ja zawsze...
Alosza, Alosza.
Alosza, czyli się nauczyłam, bo zawsze miałam Alojsza. No i bo tutaj jest, wiesz, ten wątek bułgarski.
Wątek bułgarski, no wiesz co, my z Londynu przeprowadziliśmy się w sumie do Polski i tutaj ustabilizowaliśmy sobie firmę i po kilku latach pana właśnie Marka, która jest moim głównym dostawcą bielizny, zaproponowała nam wejść na rynek bułgarski. I wtedy wyjechaliśmy na około 3 lata budować tam naszą firmę oddzielną, <laughs> też na rynku bułgarskim.
Jeszcze w ramach wyjaśnienia, Panache nie jest sponsorem tego podcastu, a ja jestem takim cieciem, że po prostu kocham Izę i okej, dostaję od niej zawsze staniki i mimo, że się odzywa do mnie kupa innych firm, która chce mi zaproponować i staniki, i pieniądze, zawsze im odmawiam, bo jestem wiernym klientem Panache, jestem ziomeczkiem Izy i po prostu uważam, że robi tyle dobrego, że kasa się znajdzie gdzie indziej.
Nie jest. <laughs>
Prawda, Iza? <laughs>
Znajdzie się, pewnie. Nie, ja jestem Ci wdzięczna za to, że naprawdę od tylu lat świetnie po prostu tutaj wspierasz.
A przestań, te firmy, co się do mnie odzywają, jak poszłam raz do sklepu, bo nawet bon dostałam, to pani na mnie spojrzała w sklepie i powiedziała, że wie pani co, a może koszulkę do spania jakąś taką flanelową, <laughs> bo nie umiała mi nic zaproponować.
No właśnie o tym mówię, tak.
Więc wróćmy do wątku bułgarskiego.
Właśnie o tym mówię.
<laughs>
Więc mieszkaliśmy tam przez 3 lata, założyliśmy sklepy brafitingowe, które do dzisiaj działają i świetnie się mają. I później wróciliśmy do Polski, ale Nie wiem, do czego bijesz dokładnie, bo ślub wzięliśmy w Bułgarii, tak. <laughs>
No, że zdecydowaliście się jednak po Bułgarii przenieść tutaj, rozwijać wszystko tutaj, mimo że Iza, twoja nawet książka została wydana po rosyjsku.
Tak, ale tutaj akurat Bułgaria nie miała nic do rzeczy. Po prostu na targach bielizny w Łodzi, które odbywają się 2 razy do roku, zjeżdżają się różne firmy z różnych stron świata.
Mhm.
No i przyjechała jedna firma, która organizuje również targi w Moskwie. I zainteresowali się moją książką, kupili licencję
Widzicie? Być w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie.
i dzięki temu też miałam przyjemność prowadzić kilka prelekcji, chyba 3 czy 4 razy byłam już w Moskwie, gdzie właśnie uczyłam brafiterki na targach w Moskwie, jak pracować właśnie z trudnymi biustami, jak dobierać biustonosze, więc dla mnie to takie doświadczenia bardzo, bardzo otwierają też moje światopoglądy, tak, bo to całkowicie inny klient, inna obyczajowość, ale też dzięki temu też poznałam z drugiej strony, dzięki Moskwie, otworzyły mi się drzwi do międzynarodowych targów w Paryżu, gdzie również miałam swoją prelekcję.
Wiesz co, bo Iza, ja po prostu biję do tego, że tak jak powiedziałam, dużo osób, które będzie słuchać, nie tylko będzie tutaj zwracać uwagę na brafitting, ale też jak ty się w ogóle rozwijasz, jaką jednak ty jesteś tutaj przedsiębiorczą osobą i to, że ty cały czas próbujesz. Jak nie Polska, to Anglia, jak nie Anglia, to Bułgaria, jak nie Bułgaria, to znów Polska. Tu w Polsce nagle przebijasz się Moskwa, Paryż, że u ciebie to chyba nie ma takiego miejsca naprawdę na stop i załamanie, co? Znaczy inaczej, jest, ale ono cię chyba jesteś z tych osób, które mobilizuje.
Wiesz co, chyba tak to działa. Ja sobie nie daję, nie pozwalam sobie chyba nawet na coś takiego. Gdzieś, nawet jak na chwilę mam jakieś takie sytuacje, kiedy coś mi nie wychodzi, no to mój mąż się wtedy pojawia, który jest maksymalnym optymistą i to <laughs> powie każda osoba, która go zna. A najlepiej to chyba mój zespół właśnie, który na co dzień z nami współpracuje. Zawsze wiedzą, że za przeproszeniem, by skały srały, a Losza i tak zawsze pozytywnie spojrzy na sytuację i powie tough shit.
No więc tu wątek bułgarski kolejny jest taki, że jednak wsparcie tej osoby najbliższej w tym, jak działasz, jest naprawdę bardzo potrzebne i fajne.
<laughs> I robimy swoje. Jest. Jest bardzo, tak, tak. I nie mówiąc już o sytuacjach biznesowych, gdzie on faktycznie bardzo mocno wspiera tę jakby organizację i trzymanie finansów firmowych, co jest bardzo ważne. Ja zajmuję się szkoleniami, ja zajmuję się marketingiem, PR-em, sprzedażą, dokładnie, więc tutaj świetnie się uzupełniamy.
Macie podział obowiązków.
On jest finansistą z wykształcenia, więc tak, więc pomaga mi właśnie w tych rzeczach, gdzie ja nie do końca mam predyspozycję.
O, czyli w ogóle idealnie. Chciałabym takiego. <laughs> On widzi tabelki, ty jesteś pełna wizji, pasji.
I wtedy mnie hamuje, nie stać nas na to.
Tak, dokładnie, pełna wizji, pasji, dlatego ja czekam, aż tabelki się kiedyś zgodzą, bo Nie wiem, czy powinnam to mówić, bo jeszcze ktoś podkradnie, ale trudno, i tak masz dużo obowiązków, niech ktoś podkrada.
<laughs>
Poproszę o seksowne koszulki dla kobiet z dużym biustem, bo tego nie ma.
Wiem, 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 jest potrzeba.
Tego po prostu nie ma. A to, co jest dostępne, no to sorry, ale biust jest na brzuchu.
To nie trzyma w żadnym stopniu, wiem, o czym mówisz.
<laughs> Także mam nadzieję, że do tego kiedyś dojdą tabelki. Iza, no jakby... A mówię, czekam, ale wiem, że masz co robić. Poza tym tutaj jakby, tak jak powiedziałam, nepotyzm bardzo duży, znamy się, lubimy i też rozmawiam jak o tobie na mieście z ludźmi. Masz bardzo dobrą opinię działaczki, to jest też bardzo ważne. W swojej najnowszej książce napisałam, że relacje są bardzo ważne i dzięki znajomościom można dużo załatwić, bo taka jest prawda, ale dużo można załatwić w momencie, kiedy nasze działania się pokrywają też z tym, że mamy co proponować i dajemy tej drugiej stronie też dużo.
Tak.
Także ty jesteś taką osobą. No i cóż, i jakby na samym koniec jeszcze chciałabym cię zapytać o wsparcie na starcie, żebyś o tym trochę powiedziała.
Tak. To jest fundacja, którą w tym roku powołałam do życia, do istnienia.
Bo nudziła się i sobie w niedzielę wymyśliła.
Tak. <laughs> Wiecie, wiesz skąd to wyszło? To wyszło z tego, że od kilku lat chodzę po szkołach i w moim gospodaruję sobie jakieś tam 2-3 godzinki, kiedy mogę pójść i z nastolatkami porozmawiać o tym, jak dbać o zdrowie piersi. Ale robię to lokalnie, ze względu właśnie na te wszystkie inne rzeczy, które zawodowo wykonuję i nie mam po prostu możliwości tak działać na całą Polskę. Więc pomyślałam sobie, czemu nie założyć fundacji, bo coraz więcej szkół zaczęło się do mnie zgłaszać z różnych stron Polski. I czemu nie założyć fundacji, włączyć w nią salony i brafiterki, z którymi współpracuję na terenie całej Polski już od wielu lat, które wiem, jaką wiedzę posiadają, bo niejednokrotnie to ja właśnie je szkoliłam. Przygotować im jeszcze taką jeden szablon.
Czekaj.
Mhm.
Niestety muszę tutaj otworzyć. Czekaj, otworzę drzwi, bo to Kasia sobie od razu wejdzie. Czekaj, niech ona wejdzie, ja powiem, że była cicho.
Dobra.
I tylko to skończymy i koniec.
Dobra.
Kasia, wejdź, ale bądź cicho, bo kończę nagrywać. Tak cichutko. Dobra, to się przerwało.
Mhm.
To powiedz, że...
Przygotować im jeden szablon tam było.
Powiedz może od tego, że pomyślałam, żeby założyć fundację, dobra?
Mhm. Od początku było o tym mówić, tak?
Tak, mówiłaś, że Iza mówiła, że dużo obowiązków i w ogóle i teraz jeszcze raz zacznij, że więc pomyślałam, żeby założyć fundację.
Mhm.
I że inne brafiterki ci pomagają.
Pomyślałam, żeby założyć fundację, która będzie działać na terenie Polski, w szkołach, będzie edukować i budować zdrowe nawyki wśród nastolatek od samego początku, kiedy pojawiają się właśnie im piersi. I działamy z fundacją w szkołach podstawowych, w starszych klasach szkół podstawowych, ale także i w szkołach średnich, i w szkołach wyższych. Pomysł na fundację powstał z tego względu, że ja sama lokalnie od lat chodzę do różnych szkół i poświęcam swój czas i z chęcią rozmawiam, takie pogadanki urządzam z nastolatkami.
A już się po prostu nie rozdzielisz na 10 części.
Tak, tak.
Iza, powiem tobie tak, siedzi tutaj obok mnie mój mały pomocnik Dawid, który na i odcinek, i na podcast uśmiechał się jak szalony. <laughs> Powiedział w przerwie, że same ważne rzeczy tutaj padły i tak jak też powiedzieliśmy w odcinku, jak jedna czy dwie osoby skorzystają z tego, co powiedziałyśmy, czyli pójdzie do brafiterki, w ogóle zainteresuje się tym, co robisz, to już jesteśmy wygrane i życzę Tobie bardzo dużo szczęścia i no jak widać Twoje pomysły się nie kończą, <laughs> więc tak jak powiedziałam, dobrze mieć w swoim otoczeniu tak fajną kobietę, tak działającą i robiącą jeszcze przy tym fajne rzeczy i tak samo jak do Ciebie dobro wróci, tak samo tak jak powiedziałam, nie na wszystkim trzeba zarabiać, a fajnie wspierać osoby, które...
Dokładnie. Dziękuję. Tak. Jeżeli możemy coś dać od siebie, pewnie.
Tak, fajnie wspierać osoby pełne pasji, bo jak trzeba pieniądze zarabiać, to one też się gdzieś indziej pojawią i mam nadzieję, że w swoim otoczeniu też macie takie osoby, które robią takie rzeczy i oprócz właśnie pustych frazesów, że kobiety mają się wspierać, bo ja też jestem wyznawczynią, że jednak jak ktoś ma kopnąć, to kobieta najmocniej drugiej, <laughs> więc akurat ty jesteś tą kobietą, którą nie chcę kopać, tylko bardzo mocno przytulić i zawsze będę wspierać. Niech te pomysły się nie kończą. Myśl, kiedy wciśniesz seksowne koszulki, a ja, moi drodzy, cóż, no zapraszam Was do kolejnych podcastów, gdzie Girls Ask, czyli dziewczyny pytają, a tutaj takie kobiety jak Iza będą odpowiadać w odcinku na pytania wasze, a w podcaście, czyli tutaj rozwijać te swoje myśli, wątki, które mogłyby się nie kończyć, ale musimy kończyć, bo ile można tego wszystkiego słuchać.
Tak, tak. A ja tylko jeden apel, ja tylko jeszcze jeden apel. Jeżeli osoby, które nas słuchają, mają do czynienia ze szkołami, czy podstawowymi, starszymi klasami, czy średnimi i uważają, że przydałaby się tam właśnie taka edukacja, bo Fundacja Wsparcie na Starcie działa całkowicie bezpłatnie, uczęszcza w różnych miejscach Polski jej wolontariusze, którzy edukują nastolatki, jak dbać o zdrowie piersi, to zgłoście się do nas po prostu. Zgłoście się do nas.
Izabela Sakutova. Jak jesteście ludźmi inteligentnymi, to wystarczy, że wpiszecie w wyszukiwarkę Google na Instagramie czy na Facebooku Izabela Sakutova przez V, a tam będzie wszystko. Także słuchajcie, dziękuję jeszcze raz, Iza, i do usłyszenia w kolejnym podcaście.
Super. Dziękuję.